A rybki transformują w tym tygodniu i fajnie, kochani, bo Wasz rozkład otwiera karta śmierci, czyli karta nowych początków i pięknie, to jest cudowna energia, dlatego że umiera w Was coś, żeby część Was mogła się urodzić na nowo, po prostu coś przerabiacie, jakiś etap zamknęliście i fajnie. I teraz Wasz rozdział zaczyna się na nowo, możecie swoją kartę zapisać czym tylko chcecie, kochani. I widzę, że w związku z tym jesteście na jakimś rozdrożu, musicie coś wybrać. Serce mówi co innego, a rozum chciałby iść zupełnie w inną stronę. I tak jest, kochani, jeżeli Wy się zmieniacie i transformujecie swoją energię, to po prostu część z tych rzeczy musi odejść z Waszego życia. Być może jakaś relacja, trzeba zmienić jakąś pracę, jakąś sytuację, po prostu coś w swoim życiu trzeba zmienić i odciąć. I u Was jest właśnie bardzo dużo mieczy w tym rozkładzie, więc na pewno będzie chodziło tutaj o jakąś analizę logistyczną, analizę umysłu, użycie jakiegoś argumentu i na pewno przeprowadzenie jakiejś rozmowy z kimś, coś, co dawno temu uwięzło Ci w gardle, będzie potrzebowało właśnie teraz tego wypowiedzenia, tego wyjścia i być może to będzie coś oficjalnego, bo pojawia się tutaj sprawiedliwość, także być może ktoś ma jakiegoś notariusza, wchodzi na jakąś drogę sądową albo otrzymuje jakieś oficjalne pismo. I w ogóle właśnie te zmiany mogą być związane z czymś oficjalnym, kochani. I tutaj będzie jakiś chaos, może być jakieś nagłe wydarzenie, coś, co będzie wymagało Waszej reakcji natychmiastowej, ale Wasz bystry umysł tutaj sobie z tym wszystkim poradzi. A do tego macie koło fortuny w rozkładzie, także wszystko po prostu może się rozwalić w jednym momencie, ale fajnie, bo właśnie za tym idzie energia transformacji, energia tej śmierci. Wszystko się przewraca do góry nogami i pięknie, kochani, pamiętajcie, jak Wy manifestujecie nowe życie i zmiany w Waszym życiu, to najpierw się musi wszystko zburzyć i rozwalić. I nie narzekajcie, że wszystko jest pod górkę i że wszystko się wali, bo jak się wali, to możecie wtedy zbudować na nowo, w ogóle na innych podstawach, na waszych zasadach możecie zbudować swój świat. Więc to, że się wali, to nie jest tragedia, tylko kurde nowy początek i ogarnijcie to, pozamiatajcie i wtedy pięknie urządźcie sobie na nowo, kochani. I widzę, że właśnie w związku z tym tu się będzie u Was tyle działo. Ktoś podsumowuje jakiś etap i na pewno za tym przyjdzie zakończenie czegoś, czyli jakiegoś etapu, który od dawna po prostu Wam nie służył, coś, co już nie było wasze. Kochani, cudownego tygodnia Wam życzę i trzymajcie się.